W zeszłym tygodniu minister zdrowia Adam Niedzielski zarekomendował premierowi zniesienie kilku obostrzeń związanych z pandemią, między innymi obowiązku noszenia maseczek. Co na ten temat sądzą jeleniogórzanie i turyści odwiedzający nasze miasto? O to zapytaliśmy w dzisiejszym programie Maraton Subiektywności. Zapraszamy.
Szczerze mówiąc, to naprawdę nie wiem. Nie wiem. Fajniej się chodzi bez masek, można fajnie oddychać i żyć, ale jeżeli one mają chronić nas w pomieszczeniach zamkniętych i dają nam takie poczucie bezpieczeństwa, no to myślę, że w pomieszczeniach zamkniętych mogłyby przez chwilę jeszcze zostać.
Myślę, że to tak w zależności od zagęszczenia też, bo pójdziemy do kina, niejednokrotnie jest tam dziesięć osób w tym kinie, no i wtedy maseczka gdzieś tam mija się z celem, ale gdzieś tam w zwartych takich dużych ilościach osób, tak, w dużych skupiskach, autobusach tego typu, w sklepach, gdzieś tam te maseczki jednak powinny by być.
Duży, dużej, y, skupiskach ludzi, dużych, dużych skupiskach ludzi.
Wydaje mi, wydaje, wydaje mi się, że, że to, co przyszło do nas, to już jest i nasze organizmy muszą się same przyzwyczaić do tego i, za, i umieć same y, walczyć z tym.
Są na pewno uciążliwe.
Uważa Pani, że te maski jednak powinny nam zostać?
To znaczy jeszcze chwilowo tak, dopóki jest taka zachorowalność. Bo jednak ta zachorowalność, umieralność jest stosunkowo duża jeszcze.
Moje subiektywne odczucia bazujące na moim chłopskim rozumie kierują mnie ku temu, aby masek już nie było. Jeśli chodzi o przestrzeń taką na zewnątrz, ale jeśli chodzi o u lekarza, czy w autobusie, czy coś takiego, no to mogłyby zostać. Nie przeszkadzałoby mi to. Jeżeli ma to dać komuś komfort na zasadzie, że się nie zarazi ode mnie czy coś, to mogę mu to zapewnić, nosząc tą maskę.
Większość naszych rozmówców uważała, że maseczki powinny jeszcze z nami chwilę pozostać. To był Maraton Subiektywności.